Szanowni Państwo, jutro trzynastego grudnia, święto naszych okupantów. Dlaczego naszych okupantów? Okupacjo to po łacinie zawłaszczenie albo rzeczy niczyjej, albo rzeczy cudzej. Skoro zawłaszczyć można każdą rzecz, to znaczy, że zawłaszczyć można również Rzeczpospolitą. A kiedy Rzeczpospolita jest zawłaszczona, czyli okupowana? Wtedy, gdy jakaś banda pozbawia obywateli Rzeczypospolitej politycznej suwerenności, to znaczy możliwości życia po swojemu. Jak wiadomo, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym Polska została okupowana przez Związek Radziecki. Ostatnie słowo w sprawie losów naszego kraju i losów naszego narodu miał Józef Stalin. Oczywiście Józef Stalin nie decydował osobiście o wszystkich sprawach. Miał mnóstwo pomocników, którym ta rola nie tylko bardzo się spodobała, ale nawet stała się dla nich tytułem do jakiegoś poczucia wyższości względem całej reszty narodu. Ci pomocnicy Józefa Stalina dopuścili sobie do głowy, że są mądrzejsi i szlachetniejsi od całej reszty i z tego tytułu należy im się nadrzędna pozycja. Krótko mówiąc, pomocnicy Józefa Stalina, a potem pomocnicy Leona Breżniewa uznali się za coś w rodzaju szlachty. Było to oczywiście niesłychane uroszczenie, bo ani umysłowo, ani tym bardziej moralnie nie reprezentowali wyższego poziomu. Przeciwnie, pomocnicy sowieckiego okupanta, którzy zresztą zorganizowali się w Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą, nawet jeśli byli wykształceni, to pod względem moralnym stali niżej od przeciętnej krajowej. Tego właśnie wymagał od nich okupant, żeby w każdej chwili, na każde jego żądanie byli gotowi nie tylko do każdej podłości, ale nawet do każdej zbrodni. Oczywiście u każdego poziom tej gotowości był inny. Jedni byli gotowi na wszystko, podczas gdy inni nie. I kiedy znaczna część, a może nawet większość społeczeństwa polskiego podjęła próbę poszerzenia zakresu suwerenności, to znaczy odwojowania dla siebie chociaż części zawłaszczonego przez okupanta kraju, niektórzy partyjni przyłączyli się do tej walki, podczas gdy inni bez wahania stanęli po stronie okupanta. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pokazał, że nasi okupanci zewnętrzni dochowali się całkiem licznej rzeszy kolaborantów, którzy autentycznie cieszyli się ze zdławienia wolnościowego zrywu narodowego. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pokazał, że nie istnieje już jednolity naród polski. Pokazał, że na terytorium państwa polskiego żyją obok siebie dwa narody, tradycyjny naród polski i wykorzenione plemię kolaborantów, gotowych współpracować, a właściwie wysługiwać się każdemu okupantowi w nadziei, że powierzy im rolę nadzorców narodu polskiego.
I właśnie dlatego, kiedy Związek Radziecki przestał istnieć, kolaboranckie plemię zaczęło gorączkowo rozglądać się za nowym okupantem, któremu mogłoby zaofiarować swoje usługi w zamian za zachowanie nadrzędnej pozycji społecznej. Nieprzypadkowo kontynuatorzy prawni dawnych organizacji kolaboranckich jednym susem wskoczyli do pierwszego szeregu stręczycieli nowego okupanta, który wprawdzie nie stosuje brutalnego terroru, ale przede wszystkim dlatego, że nie jest to konieczne, bo formacje kolaboranckie są na tyle silne i wpływowe, że okupacja może być utrzymywana bez terroru. I cóż za zbieg okoliczności? Dokument prawno-międzynarodowy określający charakter i kształt nowej okupacji został podpisany również trzynastego grudnia, tyle że nie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, tylko w roku dwa tysiące siódmym. Mówię oczywiście o traktacie lizbońskim, który wszedł w życie pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku dzięki ratyfikacji przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, do której został on upoważniony przez Sejm w głosowaniu przeprowadzonym pierwszego kwietnia dwa tysiące ósmego roku. Ponieważ traktat lizboński jest aktem prawno-międzynarodowym, w następstwie którego Polska weszła na drogę utraty niepodległości i suwerenności politycznej, dzień trzynastego grudnia może być bez żadnej przesady uznany za święto naszych okupantów, bo jak wspomniałem, łacińskie słowo occupatio oznacza zawłaszczenie. Dlatego właśnie coraz więcej ludzi, coraz to nowe środowiska społeczne odnoszą wrażenie, że coraz mniej od nich zależy, że o losie naszego kraju i o losie naszego narodu w coraz mniejszym stopniu decydujemy my, a w coraz większym nasi okupanci, którym wysługuje się po staremu rosnące w siłę plemię kolaborantów. Mówił Stanisław Michalkiewicz.